Gratulujemy! A w następnej walce eliminacyjnej zawalczą oraz... Jak nie ma przeciwnika? Aha, było nieparzyście.
Rzućmy sobie okiem na instrukcję. No i trzeba przyznać, że dwa tysiące dziewiętnasty rok to był jeszcze dobry rok, jeżeli chodzi o instrukcję. Mamy tutaj ładną grafikę, na której jest osadzony zestaw. Fakt faktem jest to render, ale w grafice przynajmniej. Tutaj mamy Lorda Vadera. Instrukcja jest dosyć gruba jak na taki secik, powiem wam. siedemdziesiąt osiem stron, razem z tymi to będzie osiemdziesiąt. I czy mamy tutaj coś ciekawego? Ano mamy, ponieważ z tyłu znajduje się rozpiska zestawów z wtedy. Jest ten nasz secik, jest nowsza wersja A T A P, dwa mikrofightery, Straż Snoke'a, oddział Inferno, to mnie trochę kusi. No i nowsza wersja Gunshipa droidów. A po drugiej stronie mamy, to jest bardzo fajny zabieg, ponieważ mamy figurki z tych zestawów, również osadzone w grafikach nawiązujących do tych zestawów. Fajnie to wygląda. A tu ten oddział Inferno wygląda jeszcze fajniej. Ale to może dlatego, że ich speeder wygląda po prostu byle jak. Dalej mamy spis części, no i tyle. A przed nami chyba najbardziej irracjonalny set, jaki widziałem. Nie mogę powiedzieć, że najgorszy, chociaż patrząc po figach jest gorszy od Obi-Wan versus Vader. E, co my tu właściwie mamy? Mamy tutaj, słuchajcie, drzwi. Nie żartuję, główną osią tego zestawu są drzwi, e, oraz ta przepaść, którą Luke musiał pokonać razem z Leią, kiedy zwiewali z Gwiazdy Śmierci. Tak, całość zestawu jest oparta o tą jedną scenę. No dobra, no to zacznijmy sobie m-, takie modułowe omawianie tej konstrukcji, tego wycinka Gwiazdy Śmierci właściwie. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj strażnicę dla szturmowca oraz, e, to jest dosyć dziwne, mamy dziurę dla mouse droida. Taka trochę zabawa w kotkę i myszkę, nie? Więc mamy droidę myszę. <clears throat> Jak pamiętamy z Mandalorianina, mouse droidy są wyjątkowo niebezpieczne i jeszcze bardziej bezmyślne, dlatego <laughs> fajnie mieć mouse droida, nie miałem w sumie wcześniej. Cyk. I wylatuje nam. Konstrukcja dosyć prosta, bardzo dobrze wszystkim znana, przynajmniej tym, którzy grali w jakiekolwiek gry Lego. Spoko. Tutaj mamy drugiego droida, e, a właściwie nie droida, tylko nie wiem co to jest. Jest zamocowany na jednym studzie. Przepraszam was, naprawdę nie mam pojęcia co to jest. Za to to coś, albo ta konstrukcja trzyma nam białą lornetkę. To jest fajne, białe lornetki są nawet rzadkie. Tutaj mamy strażnicę, na której mamy szturmowca. Pokażę wam od góry. Tutaj jest miejscówka, gdzie możemy wpiąć naszego szturmowca, a tutaj mamy jakiś panel kontrolny, jest to tile z nadrukiem, także fajnie. No ale patrzcie to, wsadzamy sobie szturmowca, on sobie chilluje, nic się nie spodziewa. A tymczasem tutaj z zamurka wychyla się Leia i celuje do niego.
I cały myk jest taki, że tutaj mamy pokrętełko i robimy tak. Pyk.
Pyk.
No i można powiedzieć, że go trafiło. Generalnie to on powinien jakoś bardziej wystrzelić. <laughs> Nie wiem, czy to ja... Dawajcie teraz. Pyk. O, i o to chodzi, aż podskoczył. Wynika to z tego, że tu mamy po prostu taką ruchomą część. A żeby szturmowiec mógł znowu sobie tutaj wejść, to ma drabinkę, którą możemy też odsunąć, żeby nikt mu tam nie podszedł.
All right, everybody, hands in the air.
Now I want you to take off your helmets, go outside and dig your own graves with them.
No, dosyć prosto. E, dobra, wyłaź. Podstawową wersją konstrukcji jest taka forma, ale jeżeli potrzebujemy, no to możemy ją sobie też rozłożyć tak na płasko. E, to też wygląda w sumie całkiem spoko, jak teraz patrzę. No ale powróćmy do pierwotnego wyglądu, ponieważ mamy tutaj taki mostek, który możemy sobie elegancko przesunąć. Jak widzicie, można sobie po nim już fajnie przejść. To było to coś, co się wsunęło Luke'owi i Lei pod nogami. Od frontu wygląda to w ten sposób. Tutaj na górze mamy takie panele wykonane z takich okrągłych, zmodyfikowanych brików. Nic się w sumie z nimi nie dzieje, na nich możemy tylko zawiesić hak, dlatego nie są one zbytnio ważne. Pokażę wam same drzwi, ponieważ z tej strony wyglądają dosyć gładko, ładnie. Fajną sprawą jest to, że... O, nie, jeszcze raz. O, fajną sprawą jest to, że mogą się one zawiesić, a w jaki sposób już wam pokazuję. Tutaj z tyłu mamy taki zaczep zrobiony z technikowych części. Tutaj mamy płaskiego studa. No i odbywa się to w taki sposób. Cyk. No i jeżeli chcemy otworzyć te drzwi, no to łapiemy za cyngiel, podnosimy, to się tu zahacza i jest to wrażenie, jakby drzwi były otwarte, tak? No tylko tutaj mam trochę zarzutów, ponieważ te drzwi nie wyglądają zbytnio dobrze z tej strony. Tu mamy jakieś przypadkowo pozostawiane study i ktoś by mógł powiedzieć, eee, no ale to jest tył zestawu, co się czepiasz? No czepiam się, ponieważ tutaj jakoś wytajlowali i wygładzili z jakiegoś powodu. A tu nie. Nie wiem, może to był po prostu piątek i zrobiło się wieczorowo w Lego House. Pierwszą figurką jest zwykły szturmowiec. Ma on zadrukowany torsik z obu stron. Ma on również zadrukowane nóżki. Ma ten hełmik, który no był dosyć kontrowersyjny jak wyszedł. Nie wiem, jakie wy macie zdanie, ja wolałem na przykład ten poprzedni odlew, ale ten też jest w miarę spoko. Pod hełmem dostajemy główkę wkurzonego klona, w łapce dzierży zwykły blaster. No, klasyczny szturmowiec, słuchajcie, tutaj nie ma fajerwerków, nie ma nic szczególnego. Tyle, taka dostawka właściwie, nie? Chociaż i tak, no jest to najlepsza figurka w tym zestawie, to jest przykre dosyć. Na drugi ogień idzie księżniczka Leia.
He's my brother.
I tutaj nie mamy żadnych zadruków, jeżeli chodzi o nóżki. Torsik za to jest obustronnie zadrukowany. Bardzo ładny chromowany pas na szacie księżniczki Lei. Tylko, no słuchajcie, no to jest ta oklepana figurka, która nawet była w magazynach. E, no jakby nie, nie ma w niej nic szczególnego, tak? Twarzyczka jest dosyć ładna. Mamy oczywiście też alternatywny grymas, gdzie księżniczka Leia jest taka, no ewidentnie wkurzona. Też bym był, gdybym trafił do setu z tak słabymi figami. Odlew włosków Lei jest klasycznie zrobiony dosyć schludnie, no nawet okej. Trzecią figurką w tym zestawieniu jest Luke Skywalker i jest to chyba najgłupsza figurka, jaką widziałem, w sensie, jeżeli chodzi o dobór dodatków. Ponieważ sama figurka jest dosyć zwykła, powtarzalna, no nie wiem, to jest chyba najczęstsza wersja Luke'a, jaką dostajemy. Ale spójrzmy, jak dziwnie on wygląda i o ile jest realnie wyższy od zwykłego minifiga, w momencie, kiedy ma tutaj ten pas z narzędziami oraz taki... E, hmm, taki transparentny uchwyt, dzięki któremu może przedostawać się na drugą stronę przepaści, nad którą stanęli projektanci Lego, robiąc ten secik i dobierając do niego minifigurki. W każdym razie, jeżeli chodzi o Luke'a, no to mamy obustronnie zadrukowany torsik, już wam go pokazuję. Mam nadzieję, że udało mi się was lekko stizować tym, jak trzymany był miecz świetlny, chociaż tyle ciekawości z tej figurki, nie? No ale jest dosyć schludna, taki wieśniak z Tatooine tak naprawdę. Zadrukowane nóżki, korespondujący nadruk z tym, który mamy na torsiku. Tu mamy pas a, razem z szatą właśnie taką wieśniacką z Tatooine. Znaczy wieśniacką, że no wieśniaka, rolnika, nie, nie że obraźliwie. Torsik jest oczywiście obustronnie zadrukowany. Mamy odlew blond włosków, takich dla Luke'a idealnych. No i sama buźka taka spokojna, wychillowana. No a tutaj ewidentnie zawadiacka, gotowa do podjęcia ryzyka i skakania w przepaść tylko po to, żeby uciec z Gwiazdy Śmierci. Na pewno fajnymi akcesoriami, które dostaje Luke, jest taki pas, yy, paradoksalnie, łe, jest to taki typowy pas sprzętowy, yy, nie wiem, można powiedzieć pas taktyczny. Dosyć to ładne, trzymałem to do góry nogami, dosyć to ładne, ale czy wynagradza nam słabego figa? No nie wiem, tak samo jak nie wiem, czy ten hak, czy cokolwiek to jest, z tym plecakiem nam to wynagradza. No niby fajne, ale kurczę pieczone, no nie jest to zbytnio wygodne, a jeżeli figurka to zakłada, to już w ogóle wygląda bardzo źle. A czy polecam ten zestaw? Tak! Jeżeli znajdziecie go na Allegro albo O L X-ie za jakieś małe pieniądze i akurat potrzebujecie szarych części, bo tylko do tego to się nadaje, a ja akurat potrzebowałem szarych części. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć i siemano!